Dobry Ben i zły Ben.
Zły Benie, zaczekaj na mnie. Nie pędź tak szybko.
Co znowu, dobry klonie? Dlaczego kazałeś mnie zatrzymać?
Ponieważ pędziłeś tak szybko, że nawet nie nadążam ciebie dogonić.
Wybacz, że tak szybko biegłem, no ale są świąteczne okazje. Więc dlatego biegłem dalej.
Zły Benie, ja bardzo się cieszę, że interesują cię świąteczne okazje i mnie to też interesuje. No ale to nie jest powód, aby biegnąć tak szybko ode mnie. Wiesz o tym.
Wiem, bardzo przepraszam.
Przeprosiny przyjęte. A teraz chodźmy na świąteczne okazje. Nie możemy tego przegapić.
Dobrze, idziemy.
No więc, zły Benie, jak myślisz, które z tych okazji mamy kupić?
Może kupimy takie, dobry klonie. Spójrz.
Daj mi spojrzeć. 159 zł i 99 groszy. Zły Benie, obawiam się, że nie możemy tego kupić.
Jak to? Ale dlaczego?
Bo ten zestaw kosztuje 159 zł i 99 groszy, a nie mamy aż tyle pieniędzy, aby to zakupić. Przykro mi, ale musimy to zostawić.
Ej no, to niesprawiedliwe. Ja bardzo chcę kupić tą rzecz.
Nie masz się czym martwić, zły Benie. A co powiesz na taką rzecz?
Co mi tu pokazujesz? 29 zł i 99 groszy. Nie ma mowy. Nie będziemy kupić tego zestawu. Chcę kupić tamten zestaw.
Zły Benie, już ci mówiłem, tamten zestaw jest bardzo drogi i nie będziemy tego kupować. Zamierzamy kupić ten tańszy zestaw. Koniec tematu.
Ale mnie to nie interesuje. Jak mamy kupić tamten zestaw, to kupimy tamten zestaw. Więc rób to, co ci każę.
Zły Benie, nie będziesz mi rozkazywał, co mam robić. Będziemy kupować ten tańszy zestaw, czy to ci się podoba, czy nie. A teraz uspokój się i przestań dyskutować. Dyskusja nic tu nie rozwiąże.
No i co z tego? Albo kupisz tamten zestaw, albo zamierzam zniszczyć twoją głupią niebieską czapkę.
Jak ty się zachowujesz? Jesteśmy przecież w sklepie, nie wiesz. Jeszcze raz tak do mnie powiesz i za chwilę będziesz miał kłopoty.
Przestań w tej chwili.
Kup tamten zestaw, kup tamten zestaw, kup tamten zestaw. Natychmiast, ty głupi dobry niebieski głupcze. Mam nadzieję, że twoja niebieska czapka pójdzie do kosza.
Dobra, mam tego dość. Mam dość twojej dyskusji i jeszcze twoich krzyków do mnie. Tym razem przebrała się miarka. Będziemy kupować tą tańszą rzecz, koniec i kropka. I musisz się z tym pogodzić.
Bardzo przepraszam, dobry klonie. Obiecuję, że to się nie powtórzy.
Wybacz, ale twoje przeprosiny nic tu nie rozwiążą. Kupujemy tańszą rzecz i już. Chodźmy, nie traćmy tutaj czasu. A teraz marsz do naszego pokoju. Natychmiast.
Dobrze, już tam idę.